W Urzędzie Gminy Siekierczyn odbyło się walne zgromadzenie Związku Gmin Kwisa. Najważniejszym punktem spotkania było głosowanie w sprawie udzielenia absolutorium zarządowi związku.
Absolutorium otrzymaliśmy jednogłośnie. Jeżeli chodzi o Związek Gmin Kwisa, nie było żadnych uwag i zastrzeżeń zarówno ze strony Regionalnej Izby Obrachunkowej, jak i też Komisji Rewizyjnej Związku. W imieniu pozostałych członków zarządu, pana Zbigniewa Hercunia i pana Andrzeja Jasińskiego, serdecznie podziękowałem wszystkim członkom związku za uznanie, docenienie naszej trudnej i odpowiedzialnej społecznej pracy. Wszystkim jeszcze raz serdecznie dziękuję.
Burmistrzów, wójtów oraz przedstawicieli samorządów skupionych w Związku Gmin Kwisa podczas walnego zgromadzenia gościł po raz pierwszy nowy wójt gminy Siekierczyn Dariusz Furdykoń.
Proszę Państwa, gmina zajmuje obszar niecałych 50 km2. Jej ludność to na 31 grudnia ubiegłego roku było 4471 mieszkańców. Z takich przykrych spraw, no to niestety należymy do gmin o małej dochodowości. Nasz współczynnik G, ten panu bardzo dobrze znany, waha się w granicach 1250 punktów. Natomiast, proszę Państwa, gmina bardzo rolnicza. Połowa naszych terenów to są grunty typowo rolne i rolnictwo jest gałęzią gospodarki dominującą na naszym terenie.
Uczestnicy spotkania przedyskutowali sytuację finansową związku, a także wysłuchali sprawozdania przewodniczącego z działalności schroniska dla małych zwierząt w Przylasku w gminie Platerówka. Omówili również plany kolejnego ważnego zadania, jakie stoi przed tym gminnym sojuszem, dotyczącego budowy szlaku kajakowego, który ma prowadzić rzeką Kwisą. Niewykluczone również, że wraz ze szlakiem wodnym powstanie także szlak rowerowy. Teraz wszystko zależy od środków, jakie uda się zabezpieczyć w budżetach poszczególnych gmin oraz od tego, ile pieniędzy uda się pozyskać z zewnątrz. O postępach w realizacji tego zadania będziemy na bieżąco informować w naszych programach.